5, 4, 3, 2, 1, jedziesz. Prawy 4 do lewy 4. 60. Lewy 3 do lewy 3. Prawy 3 do prawy 4. Tu! Kurwa mać! Tutaj dajesz na słupek od prawej za drzewo. Od lewej między słupkami. Lewy. Tutaj 30 do końca.
Nie popchnęliśmy? Nie.
Do lewy 4 plus. Do lewy 5, do prawy 2 skrajnie. 40 pod górkę. Za hydrantem prawy 4 plus. 40 na lewo od cegieł. Lewy 2 długi.
Trochę wolniej.
40. Lewy 3 minus, do lewy 3 plus. 40 prosto. Prawy skrajnie. Do prawy 3 skrajnie na wyjście. 50. Do lewy 4 plus przez spadek. Na banerze obrót, lewy 3 bardzo długi z wyjściem na szopę. Do końca. Lewy 3 skrajnie. Do lewy 5 minus. Do prawy 4 minus. Tutaj. I na metr.